Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Przepraszam, można przysiąść na chwilkę?
Proszę, niech pan siada. Ławki starczy.
Jeszcze tylko kawałek świerka. Może jakaś bombka się gdzieś znajdzie. Czasem różne rzeczy ludzie wyrzucają.
Co się pan tak wpatruje?
A wpatruję się, bo święta idą. Trzeba się jakoś przygotować.
Wszyscy powariowali z tymi świętami. Pan, widzę, też nie lepszy. No i czym pan się tak cieszy? Z tych łachmanów i starych gazet w torbie? Myślałby kto. Święta idą.
A pewnie, że nie lepszy. Dlaczego mam być lepszy? Nie jestem lepszy. Wiele mi w życiu nie wyszło, sporo się zmarnowało. Ale święta to święta.
A więc cieszy się pan ze świąt? Przecież widzę, że się panu nie przelewa. Pewnie nie ma pan gdzie mieszkać. Może nawet z opłatkiem będzie kłopot. I pan cieszy się ze świąt.
A tak, cieszę się.
Co tak pana cieszy? Co te święta zmieniają w życiu? Przejdą jak co roku, a pan znów będzie chodził po ulicy z tym swoim nędznym dobytkiem.
No bo widzi pani, tak z wierzchu to się pewnie nie zmieni. Pewnie nadal będzie jak jest. Ale tu chodzi o coś innego, o całkiem inną zmianę. No bo widzi pani, jak on się narodził, to też nie miał niczego. Ani mieszkania, ani ubrania, ani ciepła. Tak jak ja. I tak sobie myślę, że dlatego jest mi bliski. Czekam.
On przyjdzie? Więc wierzy pan, że on się tu do pana będzie fatygował? Naiwność. To dobre do przedszkola, na jasełka.
A przyjdzie! Przyjdzie. Tylko trzeba umieć go zobaczyć, jak przyjdzie.
Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać świata niewoli nieszczęsne Adama plemię.
O, znowu ci żebracy. Plączą się i plączą. Niedawno był tu taki jeden. Chciał, żeby mu żonę zaprowadzić do szpitala, bo rodzi. Ludzie są naiwni.
Przepraszam, moja żona niedawno urodziła i nie mamy gdzie się zatrzymać. Możecie nam pomóc?
Szukajcie pomocy w organizacjach charytatywnych. Chyba widzicie, że nie możemy wam pomóc.
Chwileczkę! Po co ten pośpiech? Usiądźcie tu z nami na tej ławce. A potem, jeśli chcecie, zaprowadzę was do ogrzewalni, gdzie przenocujecie dzisiaj. Może i dla was znajdzie się tam miejsce.
Błogosławiony niech będzie człowiek, w noc ciemną otwierający swe serce przed tym, który przychodzi. Niech będzie błogosławiony.
Myślałam, że nie mówicie w naszym języku.
Znam język każdego ludzkiego bólu i każdej tęsknocie potrafię zaradzić.
Ciekawe.
Pewnie wiecie, że idą święta. Każdy się jakoś przygotowuje. Ja wiele wam nie mogę pomóc, ale... O! Dostałem kanapkę od jednej kobiety na dworcu. Proszę, zjedz. Razem poczekamy na Boże Narodzenie.
Wolelibyśmy znaleźć jakieś cieplejsze miejsce. Dziecko może nam zamarznąć.
A tak, to prawda. Chodźmy do ogrzewalni. Na pewno wszyscy się ucieszą. W taką noc nikt nie powinien zostać sam. Chodźmy. Pani tu zostaje?
Tak, zostaję. Nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Idźcie już. Zaraz, zaraz. Jak to ona powiedziała? Błogosławiony niech będzie człowiek, w noc ciemną otwierający swe serce przed tym, który przychodzi? A może jednak zobaczę, co robi Renata i jej grupa. Może potrzebują jakiejś pomocy.
Podaj rękę swemu bratu, niechaj nikt nie czuje się sam. Chrystus przyniósł pokój dać światu i ten pokój zostawia nam. Podaj rękę swojej siostrze, niechaj nikt nie czuje się sam. Chrystus przyniósł radość i wiosnę i to wszystko zostawia nam. Chcemy, Panie, naszym braciom Twoją miłość i pokój dać, aby wszyscy ludzie poznawali uczniów Twoich w nas. Aby wszyscy ludzie poznawali uczniów Twoich w nas. Podaj rękę swemu bratu, niechaj nikt nie czuje się sam. Chrystus przyniósł pokój dać światu i ten pokój zostawia nam. Podaj Rękę swojej siostrze, niechaj nikt nie czuje się sam. Chrystus przyniósł radość i wiosnę i to wszystko zostawia nam.
Pomyśl o człowieku, który jest od ciebie na odległość myśli.
Ogon dla niego przy opłatach, bo człowiek jest od ciebie na odległość wyciągniętej ręki. Zanuć pieśń o narodzinach Bożego Syna. Z człowiekiem.
W tę noc nie było samotnych.
By każdy z każdym dzielił się sercem z dobrymi łzami w oczach.
By krzywe stały się prostymi.
By ktoś przypomniał sobie kolędę dawno zapomnianą.
By ktoś komuś przebaczył, ktoś się rozpłakał, ktoś zamknięte drzwi otworzył.
By wszyscy byli dobrej woli. A ponad światem pokój Boży.
Zatrzymajcie się, ludzie, na chwilę! Zatrzymajcie się w biegu szalonym. Posłuchajcie. Dziecina gdzieś kwili. Lecz ten głos wrzawu świata stłumiony.
Cicho, cicho i kroku zwolnijcie, bo miniecie stajenkę ubogą, a tam, w żłobie, wszak kryje się życie. Kto w nim leży, jest prawdą i drogą.
Niech uciszy się świat rozkrzyczany, w siebie patrzeć, niech wreszcie przestanie. Wtedy pokój, dotychczas nieznany, spłynie w serca z aniołów śpiewaniem.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Proszę Państwa, oni tylko na to czekają. Myślę, że za te jasełka z taką tematyką to trzeba im trochę tych braw jeszcze użyczyć. Szanowni, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, nie wiem, czy te panie się ukażą w tej chwili, bo miałem tego dzisiaj nie czynić. Młodzież i dzieci schodzą ze sceny. Proszę Państwa, autorami tego całego spektaklu jest pani Beata Wójcicka. Pani Beato, możemy poprosić? Pani Aneta Frączkiewicz. Widzę, że mnie chyba nie słyszą. Bardzo proszę. Pani Agnieszka Nowosielska. Siostra Marzena Siembor. Siostro, prosimy. I przyznam się szczerze, że nie wiem, czy są w tej chwili z nami panie, które przyłożyły swoją rękę, swój kunszt do dekoracji. Pani Agnieszka Szostak i pani Beata Zdankowska-Wasążnik.
Jeszcze pozwolę sobie, bo tutaj panie mają rację, jeszcze pani Aleksandra Samociuk brała w tym wszystkim udział. Zapraszam, Ela. Proszę Państwa, no dzieci, młodzież to już tyle dostały braw, że nie śmiem nawet prosić o trzeci raz. Ale proszę Państwa, o co mi chodzi? Ja dzisiaj z Państwem po raz pierwszy ten spektakl oglądam. Fakt, że będziemy mieli tą przyjemność, że zaprezentujemy sobie go w piątek jeszcze raz na ogólnym spotkaniu młodzieży w całej szkole, bo mamy piątkowy dzień, proszę Państwa, typowo jasełkowo-wigilijny. Natomiast, drodzy Państwo, no jestem mile i wszyscy tu występujący i twórcy tego spektaklu zaskoczony Państwa frekwencją. Naprawdę bardzo serdecznie Państwu dziękujemy, ale zanim się rozejdziemy, pozwólcie Państwo, że w imieniu własnym, jak i, tak jak podkreśliłem, całej społeczności zespołu szkół, proszę Państwa, pozwolę sobie Państwu życzyć bardzo ciepłych, rodzinnych świąt. I to, co się może wydaje sloganem, ale spełnienia marzeń, tych ukrytych marzeń w przyszłym roku nadchodzącym szybkimi krokami. Proszę Państwa, jeszcze raz podkreślam, wszystkiego najlepszego i na święta, i na Nowy Rok, a Państwu jeszcze raz z całego serca bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Dobranoc Państwu. Jak będziecie Państwo wychodzili, uczniowie stoją z drobnymi upomineczkami. Bardzo proszę, myślę, że dla każdego starczy i bardzo proszę je odebrać. Dziękuję Państwu.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?